Siema, siema, z tej strony Kozak, witam Was w drugim dniu daily. No i dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o butach piłkarskich, trochę Wam powiem. A więc zostawcie na samym początku łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych odcinków. No i co? A, jeszcze no, zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo na 100 subów zrobię taki specjal. Będzie to specjal pod tytułem 20 faktów o mnie na boisku z kamerką, więc no, zostawiajcie subiki, łapeczki w górę. No i polecajcie ten film znajomym, a teraz już zapraszam Was do oglądania tego materiału. Z elementów stroju najważniejsze dla gry piłkarza wydają się być buty, tak zwane korki. Pierwsze, o jakich wiadomo, pojawiły się najprawdopodobniej w 1525 roku i należały do króla Henryka VIII 1509-1540. Królewskie buty piłkarskie wykonał szewc Cornelius Johnson, a kosztowały ówczesne 4 szylingi. Zrobione zostały z mocnej skóry, były wysokie do kostki i cięższe niż buty noszone na co dzień. W ciągu kolejnych 300 lat piłka nożna zyskała coraz większą popularność w Wielkiej Brytanii. Powstały nieformalne zespoły reprezentujące lokalne fabryki i wsie. Pod koniec 1800 roku po raz pierwszy gracze tej samej drużyny zaczęli nosić takie same buty. I niemalże aż do lat 40. ubiegłego stulecia obuwie piłkarskie wykonywane było z ciężkiej i łatwo przemakającej skóry. Podobnie zresztą jak ówczesne piłki. Buty takie szybko się niszczyły i defasonowały. Na mokrych boiskach robiły się ciężkie, a także utrudniały bieganie. Mogły ważyć nawet około 2 kg. Początkowo były to z reguły zwykłe buty robocze, wiązane wokół kostek sznurowadłami, ale miały one często wzmacniane czubki, a z czasem do podeszwy przybijano metalowe lub skórzane właśnie ćwieki. Na początku XX wieku zaczęły powstawać firmy produkujące buty piłkarskie, m.in. Gola 1505, Valsport 1920 czy Hummel 1923. Z kolei w 1924 roku w Niemczech bracia Adolf i Rudolf Dassler otworzyli firmę produkującą obuwie sportowe. W swoje produkty zaopatrywali m.in. sportowców na Olimpiadzie w Berlinie 1936 rok. Adolf zajmował się projektowaniem nowych wzorów, a Rudolf finansami i marketingiem.
Od 1935 roku specjalizowali się w produkcji butów piłkarskich, mających 6 lub 7 kołków, które mogły być wymienione w zależności od warunków pogodowych. Rodzinne nieporozumienia doprowadziły w 1948 roku do powstania dwóch konkurencyjnych firm. Adolf, na którego mówiono Adi, wykorzystując swoje imię, nazwisko, stworzył nazwę Adidas. Rudolf także posłużył się swoim imieniem i wymyślił dla swojej firmy nazwę Ruda. Po jakimś czasie zmieniono ją obecnie, po prostu zmieniono ją i obecnie firma zwana jest pod nazwą Puma. Pierwsze gumowe korki wymyślił w 1949 roku Adi Dassler. 5 lat później reprezentacja RFN zwyciężyła w Mistrzostwach Świata występujących w obuwiu Adidasa z wkręcanymi korkami. Umożliwiały one grę w różnych warunkach atmosferycznych. Po II wojnie światowej, kiedy podróże lotnicze stały się tańsze i bardziej dostępne, coraz częściej rozgrywano mecze międzynarodowe. Wtedy to w Ameryce Południowej, gdzie kładziono nacisk na umiejętności piłkarzy, powstały buty różniące się od europejskich. Produkowane tu obuwie piłkarskie było zdecydowanie lżejsze, bowiem służyło do precyzyjnego kopania piłki i kontroli nad nią, a nie jedynie do ochrony stopy zawodnika. Buty piłkarskie z tego czasu były jeszcze ponad kostkę, ale wykonane już z mieszaniny materiałów syntetycznych i skóry. Rozwój technologiczny w latach 60. XX wieku przyczynił się do zmian w projektach butów piłkarskich. Po raz pierwszy pojawiły się buty przed kostkę. Ta zmiana pozwalała graczom poruszać się szybciej. Takie buty typu Puma miał na sobie Pele w 1962 roku na Mistrzostwach Świata. Jednak to firma Adidas stała się liderem na rynku. W finale Mistrzostw Świata z 1966 roku aż 75% graczy nosiło buty piłkarskie tej marki. W ówczesnych czasach pojawiło się zresztą kilku nowych producentów piłkarskiego obuwia, m.in. Mitre, Joma i Assis. W latach 70. zaczął dominować sponsoring. Piłkarzom płacono za noszenie butów tylko jednej marki. Jeśli zaś chodzi o wygląd i styl, to buty były jeszcze lżejsze i w różnych kolorach, w tym po raz pierwszy wprowadzono kolor biały. Do liczących się producentów butów piłkarskich dołączyła również firma Diadora 1977. Największe zmiany w zakresie projektowania i technologii butów do gry w piłkę nożną zostały opracowane w latach 80. XX wieku przez byłego piłkarza Craiga Johnstona. To on stworzył buty Predator, które ostatecznie zostały wprowadzone na rynek przez Adidasa w 1990 roku. Pozwalały one na lepszą przyczepność i interakcję między butem i piłką oraz butem i podłożem. Po raz pierwszy produkcją butów piłkarskich zajęła się angielska firma Umbro, hiszpańska Kelme i włoska Lotto od 1982 roku. Od lat 90. w świecie piłkarskim dominują buty Predator. Wyróżnia je technologia pozwalająca na stosowanie bardziej elastycznej podeszwy, także tradycyjne kołki zastępowane są przez bardziej ostre, które zapewniają stabilną podstawę gracza. Adidas wprowadził podeszwę o stożkowatym kształcie, a od 1996 roku hitem Pumy są buty o podeszwie bez pianki. W oparciu o strukturę plastra miodu stworzony z komórek właśnie elastomeru właśnie nowy system zapewniania amortyzację, stabilność i ponad dwa razy lepszą trwałość produktu. Kolejne buty piłkarskie z tego okresu pochodzą z firm Reebok 1992 i Uhlsport 1993. But stworzony w 1998 roku przez firmę Nike waży zaledwie 200 gram. Wiek XXI to przede wszystkim zaawansowana technologia i testy. Trwają prace nad stworzeniem butów przyszłości, które nie będą tylko coraz lżejsze, ale również będą dbać o nogi zawodników. Współczesne obuwie jest doskonale po prostu jest przystosowane do kilkugodzinnych treningów, zwrotnego biegania, przyczepne oraz wysoce właśnie ergonomiczne w stosunku do stopy. But współgra z nią tak, by zapobiegać urazom, skręceniom, złamaniom, zwichnięciom czy zerwaniu ścięgna. Obecnie korki znajdujące się na podeszwie nie mogą być ostre lub metalowe, gdyż zwiększałoby to znacznie możliwość kontuzji piłkarza, w którego dokonywany jest wślizg. Od niedawna dostępne są nowe buty Adidasa mające aplikację My Coach Soccer przeznaczoną na komputery osobiste i urządzenia z systemem iOS. W podeszwie umieszczono specjalny chip przesyłający do odpowiedniego programu dane o ruchach zawodnika, pokonywanym dystansie, liczbie odbytych sprintów czy liczbie i szybkości stawianych korków.
Wyróżnia się cztery rodzaje butów piłkarskich: wkręty, lanki, turfy i halówki. Popularne wkręty, czyli buty z wkręconymi korkami aluminiowymi lub plastikowymi różnej długości, są znakomitym rozwiązaniem na boiska trawiaste, szczególnie te o mokrej i grząskiej nawierzchni. Nie nadają się natomiast na twarde lub sztuczne murawy, jeśli korki nie mają możliwości wbijania się w glebę. Wówczas można pogubić wkręty i nabawić się odcisków na stopach. Dzięki wkrętom istnieje możliwość dopasowania butów do odpowiednich warunków gry. Bardzo dobrze służą szybkim napastnikom, którzy zmieniają kierunki biegu podczas gry. Popularnym typem są także lanki. Piłkarskie buty z gumowymi, rzadziej plastikowymi, niewymienialnymi korkami. Również one mogą być okrągłe lub podłużne. Minusem jest to, że gdyby cokolwiek stało się z korkiem, np. ułamał się, trzeba wymieniać całe buty. Przeznaczone są one na boiska naturalne, trawiaste, o gorzej zadbanej lub po prostu zbitej murawie. Można ich używać także na boiskach ze sztuczną, lecz odpowiednio wysoką trawą. Na boiska sztuczne i szutrowe najbardziej polecane są jednak buty typu turf. Inną ich cechą po prostu ich cechą charakterystyczną jest duża liczba małych gumowych koreczków na zewnętrznej podeszwie. Dzięki temu stanowią one znakomitą propozycję na twarde boiska. Bywają również stosowane podczas gry na śniegu. Z kolei w halówkach wygodnie grać się będzie na twardych boiskach, takich jak tartan czy asfalt. Na murawie ziemnej bądź trawiastej trudniej będzie utrzymać w nich przyczepność. Buty te, jak sama nazwa wskazuje, przeznaczone są głównie na parkiet w hali sportowej. I to było tyle z tego odcinka. Odcinek wyszedł troszkę długi, ale mam nadzieję, że dużo się z niego nauczyliście, albo że po prostu sprawiał wam frajdę, oglądając go, po prostu czuliście się swobodnie i przyjemnie. Więc no, to było tyle z tego odcinka. Widzimy się już jutro. Pamiętajcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem po codzienny zastrzyk futbolu. Lecimy po 100 subskrypcji. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!